Był sobie człowiek. Podróże Marco Polo.
Rok tysiąc sto dziewięćdziesiąty. Gdy w Europie Zachodniej buduje się katedry, w Azji Czyngis-chan zaczyna tworzyć imperium mongolskie.
Stać! Rozbić obóz.
Końskie łajno zmieszane z trawą było wtedy użytecznym paliwem.
Ruszamy!
Stać! Widziałeś Tedżutów?
Aha. Są blisko Temudżynie. Mają obóz o trzy dni drogi stąd. Pokażemy ci.
Wielkie dzięki, bracia! Wyrżniemy tych zdrajców. Hmm. <laughs> Naprzód! Zabić wszystkich!
W ten sposób wódz Temudżyn rozpoczął marsz ku władzy. Już wkrótce po wielu krwawych podbojach jako Czyngis-chan zostanie władcą potężnego imperium. Obwołany chanem w tysiąc dwusetnym roku jednoczy Mongolię, a później podbija Syberię i Tybet. W tysiąc dwieście jedenastym Chiny. W tysiąc dwieście osiemnastym Kazachstan. Następne w kolejce jest państwo Chorezm, które obraziło Mongołów.
Naprzód!
Czyngis-chan rozporządza dwustutysięczną armią, nie licząc sprzymierzeńców. Dla porównania w tym samym czasie w bitwie pod Bouvines walczy tysiąc francuskich żołnierzy.
No jazda!
Nie ma większej frajdy niż siekać swoich wrogów na kawałki, ścigać ich, rabować ich majątek, widzieć rozpacz ich bliskich oraz gwałcić ich żony i córki. Niestety taka była dewiza Czyngis-chana. Gdy umarł ponoć wskutek upadku z konia, jego imperium było ogromne. Dalszych podbojów dokonywali jego synowie i wnukowie, a wśród nich Kubilaj. Na łożu śmierci Czyngis-chan udzielił mu swego błogosławieństwa. Jeżeli papież wyśle do mnie sześciu mędrców biegłych w waszej wierze oraz sztuce wymowy, ci zaś udowodnią nam, poganom, że wiara w Chrystusa jest najlepsza, a wszystkie inne są nieprawdziwe, to ja, wielki Chan, i wszyscy moi poddani zostaniemy chrześcijanami i sługami Kościoła. Ten list do papieża Kubilaj Chan wręczył kupcom weneckim braciom Polo, gdy opuszczali jego dwór. Za dwa lata przywiozą odpowiedź. Będzie im towarzyszył młody Marco.
Hej, jak wam idzie?
Mamy popłynąć do Chana Kubilaja, ale najpierw do Akki. Tam spotkamy się z papieżem Grzegorzem. To już Akka, kochani, przykro mi, czas się rozstać.
Na pewno nie przyda wam się ten silny mięśniak? No i ten sprytny mózgowiec.
Zaczekajcie tu. Ojcze, zabierzmy ze sobą tych dwóch dzielnych chłopców. Mogą nam pomóc.
Niezła myśl, Marco. Niech płyną z nami.
Dzięki, ojcze, powiem im. Płyniecie z nami, chłopcy!
Hurra, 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 hurra!
Ojcze święty, wielki Chan, do którego właśnie się udajemy, prosi cię o posłańców, którzy wyłożą mu zasady naszej kultury oraz wiary. Tym gestem można zyskać jego przychylność i szacunek.
Przekaż mu to ode mnie, synu.
Ależ ojcze!
Tak, tak. I te oleje święte.
Potrzebni nam są ambasadorowie, tacy jak ci zacni mnisi.
Co?
Racja, popłyniecie z nimi.
Nie sądzisz, Ojcze Święty, że tutaj bardziej ci się przydamy?
Chcecie tych dwóch?
Szczerze mówiąc, liczyłem na przynajmniej sześciu mnichów.
A, nic z tego, sześciu mnichów to o wiele za dużo.
No to może pięciu?
Nie, nie.
Albo czterech.
Nie i basta.
Czyli tylko dwóch?
To moje ostatnie słowo. Popłyną bracia Mikołaj z Vincenzy i Wilhelm z Trypolisu. Co? Gdzie on się podział? Bracie Wilhelmie! Bracie Wilhelmie! Znowu się schowałeś? Natychmiast złaź stamtąd! Profanujesz najświętszą panienkę!
A, psik! Dobry Boże, zlituj się nade mną.
Ktoś tu się zbliża.
Jesteście ludźmi sułtana, który nas napadł.
Skądże? Przybywamy z Wenecji. Spójrz.
Eh? Hmm.
A co powiesz na sakwę złota?
Mm.
Po co nam jedna sakwa, gdy można ich oskubać ze wszystkiego, nie? Poza tym, jak sprzedamy dwóch mnichów, to zarobimy jeszcze więcej.
<laughs> Związać tych drabów!
Teraz!
Tak, to święta misja. My jednak wolimy przeżyć. A rozkazy papieża? Wybaczcie nam, jesteśmy tylko skromnymi mnichami. Wasza wola. A więc ruszajcie. Pomodlimy się za was.
Pomodlimy się za was.
Zaraz! Zostańcie z Bogiem! Wy również.
Wy również. Amen.
Amen.
Podróżnicy zmierzali na Bliski Wschód, aż pewnego dnia...
Patrzcie! To Arka Noego!
Musimy jechać dalej.
To ich ślady. Pokażę tym drabom, że nie warto ze mną zadzierać.
Zaś innego dnia w Mosulu...
Powiedz mi, co to za czarna ciecz w tych dzbanach?
Ropa naftowa.
Mm. A?
A potem był Bagdad.
Kiedy ich złapiemy, pożałują, że w ogóle przyszli na świat.
Stąd mieli popłynąć do Ormuz w Zatoce Perskiej.
Są blisko i na pewno ich dorwiemy.
Polecam czcigodnym panom moją wspaniałą łódź. Jest wygodna i bezpieczna.
Tylko czy ona aby nie przecieka?
Ej, wy, zasmolone ćwoki! Nie widzieliście gdzieś tych trzech drabów?
Nie, nie. Skąd?
Hmm?
Gdyby ktoś nas szukał, mów, że wypłynęliśmy.
Aha.
Widziałeś tych facetów?
Mhm.
Właśnie wypłynęli w morze, są tam.
Teraz już nam nie zwieją. Prędko! Wszyscy na pokład! Nie umiem pływać! Na pomoc!
Nasi przyjaciele dotarli do gór Chorasanu. Nagle silny podmuch wiatru zdradził zasadzkę.
Tym razem już nam się nie wywiną.
Naprzód, braci!
Pozbywszy się przeszkód, nasi podróżnicy ruszyli dalej. Czekało ich przejście przez Hindukusz. Przeprawa była ciężka. Bardzo ciężka i niebezpieczna. Jeszcze gorsza okazała się pustynia Gobi i straszne burze piaskowe.
Gdzie jesteś, Marko? Marko, odezwij się! Marko!
Tutaj jestem, tutaj!
Marko!
Gdy cało przejechali pustynię, dotarli do słynącego z gościnności miasta Hamul.
Chodźcie, chyba znów mamy gości!
Aha.
Witajcie!
Za mną, to rabusie!
Wejdźcie, wejdźcie, prosimy, wejdźcie.
Najgorsze łotry też muszą czasami odsapnąć.
Psia kość! Ci przeklęci cwaniacy znowu nam uciekli! Niech ich mongolski dunder świśnie!
Nadeszła jesień i czas zmiany pastwisk. Przed zimą Mongołowie przeganiali swoje stada z płaskowyżu.
Wio!
Chwileczkę, skąd my ich znamy? Czyżby to był nasz przyjaciel Siłacz? Jaki ten świat jest mały. Szybko i sprawnie stawiali jurty.
Nie żryj mojej chaty, ty zapchlony garbusie!
Myśliwi szykowali obławę na wilki, by nic nie zagrażało stadom.
Czy możemy jechać z wami?
O nie!
Witajcie!
Ej! Te nasze kurczaki ukradły mi dwa kurczaki! Te zbiry ukradły mi dwa kurczaki!
Mm.
Ej, ty, chyba znasz prawo. To płać!
Daj worek!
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 Jeśli złodziej oddał dziewięć razy więcej niż ukradł, unikał kary.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Koleś, nie masz tam nic lepszego?
Niestety już nie.
Inaczej dostawał siedem batów. Lub siedemnaście, dwadzieścia siedem czy sto siedem w zależności od zbrodni.
Au! A! O! Au!
Natomiast za kradzież konia karano śmiercią, przecinając delikwenta mieczem na pół.
Nasi prześladowcy w końcu zniknęli.
Tak.
Będzie niezły ubaw.
I to lepszy niż myślisz.
Hmm.
Jego wysokość Kubilaj dowiedział się o waszej wizycie, więc przysyła wam eskortę, żeby was chronić.
Z radością udamy się do pałacu wielkiego Kubilaja.
Sto dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Podążali wzdłuż Żółtej Rzeki, by w końcu dotrzeć do Pekinu. Ich podróż na wschód trwała już trzy lata.
Czołem! Witam!
Han i zarazem cesarz Chin był jednym z najpotężniejszych władców. Ten postawny człowiek, choć niezbyt wysoki, miał foremny tors, dość rumiane policzki, czarne oczy i zgrabny nos. Mieszkały z nim cztery żony i ponad setka konkubin. Posiadał również piękne klacze białej maści bez najmniejszej plamki. Było ich ponad tysiąc. Mleko klaczy mógł pić jedynie najjaśniejszy cesarz albo jego najbliżsi krewni.
Gwiazda dnia oświetla nieboskłon. Nasz potężny władca przyjął gości przybyłych z drugiego krańca świata. Czas udać się do pracy, śpieszcie się!
Widzisz?
Tak.
Przymierzy pan?
A mogę?
Jasne.
Czy znajdzie się coś dla mnie?
Tak, przybyszu, zaczekaj. Cudnie, cudnie.
A ja?
Mm.
Mam tylko jedną.
Och, może być, mój panie. E.
Chcę najładniejszą szatę, jaką masz.
Służę uprzejmie, panie. Bije od ciebie blask, mój panie, jak od gwiazdy.
Ile kosztuje?
Dasz cztery monety?
Zapłacę nawet pięć.
<laughs>
Ta misja wymaga hartu i odwagi. Bardzo na was liczę.
Wysłano ich do generała, który dowodził oblężeniem miasta Yanzhou.
Witaj! Tu, na tych murach obronnych, załamały się wszystkie nasze natarcia. Moi ludzie są wyczerpani i sam już nie wiem, co mam robić. O!
Wiesz, zdaje mi się, że można by wypróbować nasze słynne katapulty.
Mm, wspaniale!
Marco dość szybko nauczył się miejscowych zwyczajów oraz języka w mowie i w piśmie. Był zdolnym i rozsądnym człowiekiem. Gdy wracał na dwór, opowiadał władcy o niezwykłych rzeczach, które widział. Jego opowieści były bardzo ciekawe, zawierały wiele pomysłowych rozwiązań. Zadowolony cesarz często okazywał mu swoje względy.
Jedni czczą Jezusa, drudzy Mahometa, inni Buddę, a ja ich wszystkich, tak jest pewniej. Tam ruszy z nową misją. Proszę.
Wedle rozkazu, panie.
Marco podróżował, a lata mijały. Po siedemnastu latach nasi przyjaciele zatęsknili za domem, ale cesarz Kubilaj nie chciał się z nimi rozstać. Kiedy już tracili nadzieję, że jeszcze ujrzą ojczyznę, na dwór przybyło trzech wielmożów z Persji. Prosili oni o nową żonę dla szacha perskiego, który owdowiał.
Ach, jaka piękna.
Piękna, cudna.
Może panowie Polo ruszą z nami do Persji. To wytrawni podróżnicy, a my będziemy ci wdzięczni, panie.
Hmm.
Cesarz bardzo lubił Wenecjan i trudno mu było podjąć decyzję. W końcu uległ i zgodził się, by odwieźli Persów i księżniczkę. Musiał jednak znaleźć nowych doradców.
<laughs> Z chęcią przyjmiemy tę posadę.
Akurat.
Hmm?
Cesarz dał naszym przyjaciołom listy do chrześcijańskich monarchów oraz trzynaście pięknych, nowiutkich żaglowców. Nie było to zbyt wiele, bo czekała ich ciężka podróż. Powrót do Wenecji trwał trzy lata i sądząc po kondycji naszych podróżników, nie był to raczej rejs wypoczynkowy.
To znowu wy? No właśnie, ale będziecie nocować w stajni.
Nazajutrz zebrała się cała rodzina. Minęły dwadzieścia trzy lata, odkąd opuścili dom.
W pałacu cesarza jest sala, gdzie może ucztować aż pięć tysięcy osób. A wielu komnat nikt nie zliczy. Wszystkie są tak piękne i wygodne, że brak słów, by je opisać. Żaden król nie mieszka w takim luksusie.
I co wy na to?
Wszystkim biedakom, starcom i sierotom codziennie jest rozdawany świeży chleb.
Nie, nie, niemożliwe, nie wierzę.
Zaś w prowincji Sandandan kobieta zaraz po urodzeniu dziecka musi pracować. Natomiast mąż zostaje w łóżku i zajmuje się dzieckiem przez czterdzieści dni. W tym czasie jego przyjaciele wznoszą modły.
Och, przestań, opowiadasz bzdury.
Wcale nie i jeszcze nie skończyłem. Z pni drzew morowych wycina się duże płaty znajdujące się tuż pod korą. Powstaje czarny papier, który się tnie. Mały papierek jest wart pół denara, większy jedną sztukę złota, no a największy dziesięć sztuk. Papierki mają pieczęć władcy. Robi się ich tyle, że można by kupić za nie wszystkie skarby świata. Daję słowo, skarby, o jakich inni władcy mogą tylko pomarzyć. Dlatego posłuchajcie, co teraz powiem. Już wkrótce cesarz będzie mógł kupić cały świat. W stolicy na każdym kroku widać bogactwo i przepych. Wozów z jedwabiami przyjeżdża więcej niż tysiąc, tak więc wszyscy mieszkańcy chodzą odziani w drogi jedwab.
On naprawdę zdrowo przesadza.
W prowincji Kataj odkryto czarne skały, które się wydobywa. Skały owe płoną niczym polana i tak długo utrzymują żar, że podpalone w nocy palą się do samego rana.
To świetny kawał, książę!
Pęknę ze śmiechu!
piętnaście tysięcy statków pływa po największej rzece świata, a w Hangzhou, stolicy, która nad nią leży, jest dwanaście tysięcy kamiennych mostów tak wysokich, że mogą pod nimi przepłynąć wielkie żaglowce, o jakich nawet nie śniła wenecka flota, a całe miasto zbudowane jest na wodzie.
Skończ pan te brednie, bo książę!
Zobaczycie już, ja go zaraz uciszę!
Nie, nieprawdopodobne.
Rok po jego powrocie dochodzi do bitwy między weneckimi i genueńskimi galeonami.
Są dobrze uzbrojeni, to będzie ciężka bitwa.
Na stanowiska, pełna gotowość!
Walczyli bardzo dzielnie, lecz...
Uciekajcie! Nie mamy szans!
Wrócimy tu, Marco! Odwagi!
Żaden człowiek, chrześcijanin, Saracen, Tatar czy poganin nie podróżował tyle po świecie, co ten obywatel Wenecji, Marco Polo. Mimo że miał skłonność do koloryzowania, jako pierwszy tak drobiazgowo opisał Europejczykom Daleki Wschód, którego dotychczas nie znali. Dwieście lat później Krzysztof Kolumb wyruszy na zachód w poszukiwaniu krain opisywanych przez Marco Polo, ale odkryje Amerykę.
Wersja polska, Masterfilm na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o o. Reżyseria Paweł Leśniak, dialogi Dorota Filipek-Załęska, dźwięk Jerzy Rogowiec, montaż Krzysztof Podolski, kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Adam Ferency, Stanisław Brudny, Waldemar Barwiński, Wojciech Paszkowski, Joanna Budniok-Felix i inni.